Siema, siema, z tej strony Pies Kapelusz. Witam was do nowej serii, która się nazywa Recenzje z kapeluszem. W tej serii będę reagować na różne filmy. No, filmy, bajki i różne rzeczy. I w pierwszym odcinku będziemy reagować na SamSam. I akurat odcinek Atak Łóżko Sikaczy. Zaraz wam opowiem, o co chodzi. Ponieważ jak ja miałem chyba 6 lat, czyli 2015, czyli 6 lat temu, to ja to oglądałem właśnie z moim kumplem, nie ze szkoły, ale w ogóle moim najstarszym kumplem. My to oglądaliśmy. W ogóle już w poprzednim roku dostałem kontakt do niego, więc 2021 jest super, znaczy 2020. I mogę wam powiedzieć, że właśnie ta oto bajka ma swój własny film. Nie wiem, co to ma być akurat. Nie wiem, nie będę oglądał. I akurat będziemy tylko oglądać ten jeden odcinek, bo ma 7 minut i to jest za długo, więc chociaż dla mnie. Nie. Dobra. Cicho. Okej. I pełny ekran. I żeby mnie było słychać to. Wow. Co to jest? Oni żyją w serze. A w ogóle to jest Donkey Kong pewnie. Chwila. Chwilunia. To jest jego pani nauczycielka od matmy? Chwila, nie.
Czy przed odlotem skorzystałeś
A nie, no to jest jej nauczycielka, to jest jego mama chyba.
z toalety, Samsamie?
Co?
Szybki jest jego ścigacz,
On ma ścigacz.
się wyrywa, dzielny jest i czasami potworami.
A co to jest? W ogóle nie wiem, co się dzieje, bo ja to zapomniałem wszystkiego, więc pierwszy raz to oglądam. Ja nie pamiętam, żeby ci ludzie tu byli. Oprócz tego chyba zielonego, bo chyba zielony był. Okej, nie.
Nie inaczej, a jego druh to misiaczek. Klejek też pomagać chce, jak bałaganić on dobrze wie. Nasz SamSam,
To ile ich jest?
cały świat.
No i weź czerwony.
Bohaterze, rób jak uważasz.
Aha.
Rodziców swych zrozumieć chce, lecz Trudne to niestety jest, zatrzymaj się, w niebo spójrz, to SamSam leci tu. Nasz SamSam, nasz SamSam, znów ocali cały świat, cały świat.
Chwila. Co? Kto to? Okej, to intro za długie. 1 minutę, więc po prostu zmarnowałeś 1/7 odcinka.
Atak łóżkosikaczy.
Co? Serolandia. Żyję w Serolandii.
To co, misiaczku, lecisz ze mną? Polecimy z Pączkiem na przejażdżkę?
Okej, nie wiedziałem, że on ma taki głos. Nie wiedziałem, że on też ma.
Pierwszy, kto biegnie do spotka, ten wygrywa.
W ogóle, czy on istnieje? Czy on istniał? Kto? Co ty?
Szyba?
Błyszczy!
Zbiornik?
Pełny.
Co?
Panel sterowania?
Pełen przycisków.
Czemu?
Możemy lecieć.
Jakby nie ma przycisków.
Przed odlotem skorzystałeś z toalety, SamSamie?
Nie.
Za kogo ty mnie masz, mamo? Przecież już nie jestem dzieckiem.
Dobrze, mój mały bohaterze.
Ma, nie wiem, 6 lat jeszcze, bo śpi z
Rób jak uważasz.
Nie chcę korzystać z toalety.
miśkiem.
Nie mam na to czasu. Startujemy!
Co? No nie.
SamSam.
Spójrz, misiaczku, co to jest?
Nie wiem. Ser. On żyje w serze. Planeta sera.
Czy to kałuża na samym środku pustyni?
Coś dziwne.
Czy to przypadkiem nie jest Fata Morgana?
Co?
Jestem z planety duchów i zabłądziłem.
Czemu on tak... <laughs> Co? Czemu on ma taki głos? Okej.
No nie bój się, już dobrze. Przecież jestem kosmicznym bohaterem.
Zgadnij, kto to!
Seroludy. To jest... Chwilkę. Wyszukam wam. Danio. Danio. Nie. Serek. Danio Serek. A nie, nie. Jednak nie. Delma. Ale to też. Delma. <laughs> Chwila. <laughs> On powrócił. On powrócił. Czemu Delma to jest antagonista?
Łóżko sikaczy, ty się bój, bój
To jest Delma, a nie żaden łóżko sikacz.
Czuwajmy i tak zmoczymy cię. Łóżko sikacze,
Czemu się go boisz? To nie jest taki mały.
nie znudzi
Po prostu walnij go w twarz albo coś.
W łóżku twym mieszkamy, Prześcieradło
No, on to normalnie jest... On się śmieje, on ma, no całą zabawę, ci dwaj to są nudni.
moczyć ci. Sam
A nie, jednak nie, to jest kopia, to jest nudne, a to jest śmieszek.
Wracaj tu!
Nie! Zaczekaj na mnie, Sam Samie.
On bie... Kurde, serowy kaktus. I Delma.
Łóżko sikaczy, ty się bój, bój się bój, chroń materac twój.
No. Czemu to są Delma? Czemu oni akurat na to dziecko się wzięło?
Cię wilgoć dopaść chce, czuwajmy i tak zmoczymy cię.
Czemu?
Och, mało brakowało,
Czyli będą sikać na niego? O nie. <clears throat> Czemu?
ale chyba ich zgubiliśmy.
Tak, masz rację, Sam Samie.
Czemu? O.
Są paskudni.
Delma.
A co? Nie podoba się wam nasze towarzystwo? Nie uciekniesz od swych sił. Zmoczysz łóżko, uwierz mi.
O nie, dość tego!
Widzę, umarli.
Misiaczku,
Koniec, koniec filmu. Dobra, żartuję.
wracajmy do domu.
Co to jest? Aha. A to jest serowa kulka. A to jest no czemu? Albo ser, albo...
Wyobrażasz sobie tę bezczelność? Jak oni śmieją atakować mnie w ciągu?
Kilka. Bo wy żyjecie w księżycu, albo w serze i tam jest księżyc, więc... Dwa księżyce. Oj, ojejciu. Ojejciu, oni... Jak? Jak oni... O nie, o nie, o nie. Nie, nie!
Właśnie.
Chwila. A w ogóle oni mają na słońcu, więc są dwa słońce? O Jezus Maria, to jest nielogiczne.
Ale oni są głupi. Skoro nie chcesz iść do toalety, to znaczy, że nie musisz.
Czemu ja to oglądałem?
To proste. Łóżko siekacze są całkiem zmyślni.
Masz rację, misiaczku. Dobranoc.
Czemu? <laughs> Jaką lampkę ma?
Hej, co się dzieje?
Coś się rusza pod prześcieradłem.
Co jest? Czemu to są... Ja nie, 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 nie. Mam was. Mam was, wy bandyci Delma. To była Delma, zanim była prawdziwą Delmą.
Witamy!
Łóżko sikacze?
O nie! Tylko nie oni!
Przyszliśmy sam samie.
Sam samie, ale tym razem jako przyjaciele.
Już nie musisz się nas obawiać. Jeśli w przeszłości cię dręczyliśmy, bardzo cię
Czemu?
Bardzo cię przepraszamy.
przepraszamy.
Nie mamy gdzie się podziać.
Jesteśmy bardzo zmęczeni, bardzo
To jest takie sarkastyczne. Jeśli sam to uwierzy, to ja już nie mam wiary w niego.
zmęczeni. Lituj się!
Przestańcie, nie ma problemu. Najważniejsze, że już nie będziecie mi dokuczać. Jeśli chcecie, możecie spać z nami. Wskakujcie.
Tak, świetnie!
Posuń się, misiaczku.
SamSam. Naprawdę uważasz, że to dobry pomysł?
Przestań,
Wiesz, że oni nasikają na was. To zły pomysł.
misiaczku, nie bądź zazdrosny. Przecież nie zajmą ci miejsca.
Niedobry.
To tylko jedna noc. Trzeba umieć zapominać o drobnych urazach i zaczynać wszystko od nowa.
Bardzo ci się przyda umiejętność zaczynania wszystkiego od nowa.
Nie! Przestańcie! Nie!
Do widzenia, Samsamie!
To nie może być prawda.
Ja mówiłem. Było takie sarkastyczne. Czemu SamSam akurat? Czemu on jest idiota niby w tym? Nie, że w innych odcinkach, bo ja nawet innych nie zobaczyłem. Oprócz 6 lat temu około.
Mój biedny SamSam. Nic się nie stało, mój bohaterze. To się...
Ale to oni nasikali, Delmy nasikały na niego.
Przysięgam,
O co ci chodzi?
to nie ja. To łóżko sikacze mnie zaatakowały.
Oczywiście, kochanie, rozumiem.
To Delmy.
Zaraz przyniosę suchą piżamę i prześcieradło.
Wow.
Widzisz, SamSamie to są potwory, a nawet najmniejszemu
Czy on nawet rusza? On nie gada, on ma po prostu... On jest robot.
potworowi nie można ufać.
Szkoda, że cię
Więc to... Zobaczmy, zgooglujmy. SamSam. Sam, sam, sam. Co? A gdzie jest ostatnia chwila? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Gdzie jest ostatni odcinek? Nie, to musi być. O, dobrze. Ostatni odcinek to ten miś zabija SamSam. Finalny odcinek. 2011.
nie posłuchałem, misiaczku. Miałeś rację. Obiecaj, że nikomu o tym nie powiesz.
Powie.
Dobrze? Bo wszyscy wierzą, że kosmiczny bohater
To się nie rusza, oni są robotami jednak.
nigdy nie moczy łóżka.
Ojejciu.
Wersja polska na zlecenie.
I to było tyle. To było tyle. Dobra. Więc od skali 1 do 10, to jest moja recenzja. Moja recenzja to jest... Chwila, zacznijmy od startu, bo w ogóle nie wiem, co się tu stało. Dobra, 6, 10, ale... Nie, 4, 10. 3 na pół 10, bo ja nie wiem, co tu się dzieje. Wiem, że to ma być dziwne albo nie. Akurat w ogóle nie wiem, czemu jest 2000 like i 300 dislike. Ja nie wiem, czemu tak mało. Że jestem zdziwiony. Więc 3 na pół.
Więc to było na tyle z tego odcinka. Dajcie lajka, jeśli wam się ten filmik spodobał i dajcie subika z dzwoneczkiem, jeśli wam się mój kanał spodobał. Ja jestem Pies Kapelusz i zobaczę was w następnym odcinku. Bye bye!